To, co zrobiłeś dla tej osoby, było większe niż ci się wydaje. Ten prosty gest, słowo, które wypowiedziałeś bez zastanowienia, czy nawet przysługa, która wydawała się mała. Dla niej to było coś innego. To było to, czego potrzebowała w tamtym momencie. Przyniosłeś coś, czego jej brakowało, coś, o co nie miała odwagi poprosić, ani nawet nie wiedziała, jak szukać. I nieświadomie zmieniłeś coś w niej. Dałeś jej siłę, przyniosłeś nadzieję, zrobiłeś różnicę. Teraz ona widzi cię inaczej. Nie z obowiązku, ale dlatego, że dotknąłeś czegoś głębokiego. Jej wdzięczność nie potrzebuje słów. Jest obecna w każdym jej spojrzeniu, w każdym geście, który odzwierciedla wpływ, jaki na nią wywarłeś. Teraz, kiedy już to wiesz, zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, co to naprawdę oznacza. Nie chodzi o zrobienie czegoś wielkiego czy bycie docenionym przez wszystkich. Chodzi o niewidoczny wpływ, ten, który ma miejsce w ciszy, kiedy nikt nie patrzy. Właśnie to zrobiłeś. Ta osoba, która teraz czuje się inaczej dzięki tobie, być może nigdy nie będzie w stanie w pełni wyrazić tego, co czuje. Nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że niektóre rzeczy są trudne do wyrażenia słowami. Ale wiedz, wewnątrz niej istnieje przestrzeń, którą pomogłeś wypełnić, część jej, która się zmieniła, bo tam byłeś. Może wydawać ci się to proste, ale dla niej to nie było. To może był moment, w którym była na skraju rezygnacji, kiedy wszystko wydawało się bez wyjścia. Nie wiedziałeś tego. Nie wiedziałeś, że ten uśmiech, ten czas, który jej poświęciłeś, nawet nieświadomie wystarczył, by sprawić, że ona kontynuowała. I teraz ona nie tylko widzi cię jako kogoś, kto był obecny. Widzi cię jako kogoś ważnego, kogoś, kto naznaczył jej historię, nawet jeśli tylko na krótki moment. Stałeś się częścią tego, co niesie ze sobą, częścią jej wyborów, kroków, które podejmuje. Może się wydawać, że to przesada, ale tak nie jest. Ludzie zachowują w sobie to, co ich naprawdę porusza, co ich zmienia. A ty byłaś tą zmianą. To, co dla ciebie mogło być tylko chwilą, dla niej było punktem zwrotnym. I dlatego będzie pamiętać. Może w milczeniu, może w chwilach, gdy spojrzy wstecz i zda sobie sprawę, jak ten gest zmienił rzeczy. Może to być przy opowiadaniu komuś historii i wspominaniu tej osoby, ciebie, która pojawiła się, gdy najbardziej była potrzebna, nawet nie wiedząc o tym. Teraz, jeśli czujesz, że to wszystko wciąż wydaje się odległe lub trudne do zrozumienia, spróbuj spojrzeć z innej perspektywy.
Pomyśl o tym, ilekroć ktoś zrobił coś dla ciebie, coś, co wydawało się małe, ale miało ogromny wpływ. Coś, co zmieniło sposób, w jaki postrzegałeś rzeczy. Coś, co sprawiło, że zdałeś sobie sprawę, że nawet w najtrudniejszych dniach był ktoś, kto w jakiś sposób się troszczył. Byłeś już tą osobą dla kogoś, a teraz jesteś tą osobą dla niej. To tworzy więź, która wykracza poza to, co oczywiste, poza słowa, poza czas. Nieważne, czy spotkacie się ponownie, czy wasze życia pójdą innymi drogami. Wpływ został już dokonany. A oto główny punkt. Nie potrzebowałeś wielkich wysiłków, wymyślnych przemówień, ani niezwykłych działań. Byłeś sobą, takim jaki jesteś, i to zrobiło różnicę. Twoja esencja, twoje wybory, twoja obecność. To jest to, co pozostało. To jest to, co się liczy. Może nigdy nie usłyszysz wyraźnego dziękuję. Może nigdy nie dowiesz się dokładnie, jak wiele to znaczyło. Ale nie daj się zwieść. W prostych gestach tkwi potężna siła, a ty jesteś na to dowodem. Świat może próbować powiedzieć, że tylko wielkie czyny są ważne, ale prawda tkwi w szczegółach, w chwilach, które dla wielu pozostają niezauważone, ale nie dla tych, którzy ich potrzebują. A teraz, gdy to czytasz, chcę, żebyś wchłonął wszystko, co mówię. Nie z poczuciem winy, nie z wątpliwościami, ale z pewnością, że to, co zrobiłeś, ma wartość. I co więcej, z pewnością, że masz moc, aby kontynuować. Twoja zdolność wpływania na ludzi nie kończy się tutaj. To część tego, kim jesteś. Każda interakcja, którą masz, każde słowo, które mówisz, każda akcja ma potencjał, aby dotknąć życia w sposób, którego być może nigdy nie zobaczysz, ale który będzie realny dla tych, którzy go otrzymują. I to jest piękno tego wszystkiego. Nie potrzebujesz oklasków, nie potrzebujesz uznania. Zmiana już się dokonała. Zasiałeś coś, co może rosnąć, co może zakwitnąć w sposób, którego nawet ta osoba teraz nie rozumie w pełni. Ale pamiętaj, to nie znaczy, że musisz się wyczerpywać, zawsze starając się być tą osobą dla wszystkich. Nie chodzi o noszenie świata na plecach. Chodzi o bycie obecnym, o bycie autentycznym, o zrozumienie, że czasami najprostsze rzeczy pozostawiają najgłębsze ślady. Teraz, co zamierzasz z tym zrobić? Jak przeniesiesz to zrozumienie dalej? To jest pytanie, które zostaje i podczas gdy nad tym rozmyślasz, wiedz, że odpowiedź nie musi być natychmiastowa. Przyjdzie w odpowiednim czasie, w odpowiednim momencie, w odpowiedni sposób. Wszystko, co przeczytałeś do tej pory, nawet jeśli wydaje się, że nie dotyczy cię bezpośrednio, jest częścią tego, kim już byłeś i kim możesz nadal być. Pomyśl o śladach, które zostawiasz, nawet bez zamiaru.
Każda twoja interakcja niesie siłę, którą być może jeszcze nie w pełni pojąłeś. Życie tej osoby teraz ma coś z ciebie. Czy to fragment nadziei, przypomnienie, że może kontynuować, czy po prostu moment wytchnienia w chaosie. Nie ma znaczenia, jak to widzisz. Dla niej to było ważne. Bardziej niż sobie wyobrażasz, bardziej niż ona prawdopodobnie potrafi wyrazić. Jeśli nadal masz wątpliwości, zapytaj sam siebie, ile razy ktoś zmienił twój dzień, a nawet twoje życie, gestem, który wydawał się nieistotny. Wiadomość, która przyszła we właściwym momencie. Uśmiech, który zmienił ton rozmowy. Uścisk, który przyniósł ciszę, której potrzebowałeś. Nie pamiętasz wszystkich szczegółów, ale wiesz, jaki to miało wpływ. Teraz wyobraź sobie, że zrobiłeś dokładnie to samo dla kogoś innego. Ten wpływ, nawet jeśli niewidoczny dla ciebie, jest realny. Nie zależy od twojej percepcji ani od potwierdzenia. On istnieje w przestrzeni, której dotknąłeś, w momencie, który stworzyłeś. Może to powstrzymało pochopną decyzję, może dało odwagę do podjęcia wyboru, który wydawał się niemożliwy. Niezależnie od tego, zostawiłeś coś po sobie. Byłeś czymś więcej niż tylko punktem przejścia. Byłeś kamieniem milowym. Teraz pomyśl, co to znaczy dla twojego życia na przyszłość. Masz moc, by to powtórzyć. Nie w sposób wymuszony czy zaplanowany, ale będąc dokładnie tym, kim jesteś. Nie chodzi o dążenie do wywierania wpływu, ale o zrozumienie, że on się dzieje. Osoba, która jutro bez uprzedzenia skrzyżuje twoją drogę, może potrzebować tego, co tylko ty możesz zaoferować. Nie musi to być nic wielkiego, nie musi być doskonałe, ale musi być prawdziwe. Twoja zdolność bycia obecnym, rozpoznania drugiego, ofiarowania czegoś autentycznego, to właśnie zmienia rzeczy. I nie myśl, że to brzemię. Nie chodzi o to, by nieść odpowiedzialność, ani zmuszać się do czegoś, co nie jest naturalne. Chodzi o zrozumienie, że masz to już wszystko w sobie. Wpływ, jaki dotychczas wywierałeś, nie wydarzył się dlatego, że próbowałeś. Wydarzył się, ponieważ po prostu byłeś sobą. Ta osoba, którą dotknąłeś, już niesie cię jako część swojej historii i może myślisz, że to się gubi z czasem, że wspomnienia zanikają. Ale prawda jest taka, że niektóre rzeczy pozostają. Nie w dosłownym sensie, ale w sposobie, w jaki kształtują to, kim jesteśmy. I ty byłeś tego częścią. Teraz masz dwa wybory. Możesz po prostu iść dalej, kontynuować jak dotąd i pozwolić, by czas mijał bez zbytniego myślenia o tym. Albo możesz uznać moc, która tkwi w chwilach, w ludziach, w więziach. Możesz zdecydować, że nawet bez pełnej kontroli nad wszystkim masz coś do zaoferowania. Zawsze.
To, co wydarzyło się do tej pory, to dopiero początek. Istnieją jeszcze życia do dotknięcia, więcej ludzi do wpłynięcia, więcej chwil do stworzenia. I nie, to nie jest brzemię. To jest to, co nadaje sens. To jest to, co nas łączy, co przypomina nam, że na końcu jesteśmy częścią czegoś większego. Możesz nie widzieć natychmiastowego rezultatu, ale on istnieje. Rośnie, rozprzestrzenia się, przekształca. A to, co zostawiłeś u tej osoby, to coś, co będzie z nią trwać, co będzie wpływać nie tylko na jej następne kroki, ale może także na kroki innych, którzy skrzyżują jej drogę. Bo wpływ rodzi wpływ. Tak to działa. I jesteś tego częścią. Więc teraz, z tym wszystkim w umyśle, co zamierzasz zrobić z tym, co właśnie zrozumiałeś? Jak zamierzasz kontynuować? To nie jest zarzut. To przypomnienie. Zaproszenie. Ponieważ od momentu, gdy uznasz wpływ, jaki możesz mieć, wszystko się zmienia. A teraz, gdy rozumiesz głębię tego, co zostało zrobione, pytanie, które pozostaje, jest proste. Co to zmienia w tobie? Co zrobisz z mocą wpływania na życie w tak znaczący sposób, nawet najmniejszymi gestami? Bo tak, to jest moc, którą często ignorujemy, czy to z rutyny, roztargnienia, czy niewiary w swoją wartość, ale nie możesz już udawać, że nie wiesz. Tamta osoba teraz nosi coś od ciebie, coś, co zrobiło różnicę. A jeśli działanie, które wydawało się nieistotne, miało taki silny wpływ, wyobraź sobie, co może się stać, gdy działasz z intencją, gdy zdecydujesz się patrzeć na ludzi uważniej, gdy wybierasz zaoferowanie tego, co masz najlepszego, nawet jeśli wydaje się to niewiele. I ważne jest, aby wyjaśnić jedną rzecz. To nie oznacza, że musisz dawać z siebie wszystko aż do wyczerpania lub że musisz być zawsze dostępny dla wszystkich. Wpływ, jaki miałeś, nie wynikał z nadmiernego wysiłku ani z niemożliwego poświęcenia. Pochodził z twojej autentyczności, twojej obecności, twojego momentu. To robi różnicę. Nie to, ile robisz, ale jak to robisz. Jeśli myślisz, że być może to wszystko jest przesadą, że może nie było to aż tak ważne, chcę, abyś teraz przestał. Zastanów się. Pomyśl o chwilach, kiedy świat wokół ciebie zdawał się rozpadać, a nagle ktoś pojawił się ze słowem, gestem, czymś, co całkowicie zmieniło twoją perspektywę. To nie dzieje się tylko z tobą. Dzieje się to z nami wszystkimi. I teraz ty byłeś tą osobą dla kogoś. I oto najważniejsza kwestia. Ten wpływ nie musi się tutaj kończyć. Nie chodzi o życie w celu zadowalania innych, ale o świadomość tego, co możesz osiągnąć, co już osiągnąłeś. Każda interakcja to okazja. Każda rozmowa, każde spojrzenie, każdy drobny gest to szansa na dotknięcie życia, nawet jeśli nigdy się o tym nie dowiesz.
Teraz zastanów się ze mną, ile razy byłeś tą osobą, nie zdając sobie z tego sprawy. W ilu historiach bierzesz udział, nawet o tym nie wiedząc, bo to dzieje się częściej, niż zdajemy sobie sprawę. Na każdym rogu, podczas każdego spotkania są ludzie, którzy noszą niewidzialne ślady, a niektóre z tych śladów mają twoje imię. Nie potrzebujesz tytułu, sceny ani publicznego uznania. Musisz po prostu nadal być sobą, świadomie, z zamiarem. A jeśli zastanawiasz się, dlaczego to ma tak duże znaczenie, powiem ci. Ponieważ żyjemy w świecie, w którym ludzie ciągle czegoś szukają. Połączenia, zrozumienia, powodu do dalszej drogi. Często wszystkie te rzeczy tkwią w tym, co oferujemy, w momentach, które tworzymy, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. To, co zrobiłeś, to, co robisz, może być różnicą między tym, że ktoś się podda lub będzie kontynuował. Może to być brakująca siła, odwaga, której potrzebuje. Nie lekceważ tego. Nie umniejszaj wpływu, jaki masz. Świat jest już pełen ludzi, którzy dbają tylko o siebie, którzy przechodzą przez inne życia, jakby były niewidzialne. Ale ty z jakiegoś powodu wybrałeś postępować inaczej. Wybrałeś być obecnym. A to samo w sobie mówi wiele o tym, kim jesteś. I uwierz mi, to nie oznacza doskonałości. Nie musisz zawsze mieć racji, nie musisz dźwigać ciężaru świata. Ale kiedy jesteś świadomy tego, co możesz zrobić, kiedy zdajesz sobie sprawę, jak wiele każdy gest ma znaczenie, coś się zmienia. Zaczynasz patrzeć na ludzi inaczej, zauważać to, co wcześniej uciekało twojej uwadze. A jeśli nadal nie jesteś przekonany, pomyśl jeszcze raz o tej osobie. Pomyśl o tym, co by się stało, gdybyś nie zrobił tego, co zrobiłeś, gdybyś zignorował ten moment, to wezwanie. Nie wiedziałbyś, ale efekt byłby brakiem. Może wybrałaby trudniejszą drogę, może straciłaby szansę uwierzenia w coś większego. Ale byłeś tam i to zrobiło całą różnicę. Teraz spójrz przed siebie. Pomyśl o kolejnych razach, gdy to może się zdarzyć. Ponieważ nie chodzi o jeden izolowany moment. Chodzi o szereg wyborów, sekwencje spotkań, które krok po kroku budują coś większego. Coś, czego prawdopodobnie nigdy nie zobaczysz w pełni, ale co istnieje. I wiedza o tym to wszystko, czego potrzebujesz, aby kontynuować. To, co zrobiłeś, jest już oznaczone, nawet jeśli nigdy nie zobaczysz tego owoców. Osoba, którą wpłynąłeś, nosi teraz część ciebie. Słowo, gest, coś, co zmieniło jej dzień, a może nawet całe życie. I co najbardziej niesamowite? Wszystko to wydarzyło się, ponieważ byłeś autentyczny, ponieważ pozwoliłeś sobie być obecny we właściwym momencie.
Teraz pytanie brzmi, co będziesz robić dalej? Już zdałeś sobie sprawę, że nie potrzebujesz wielkich gestów, tylko świadomości i intencji. Małe działania mają moc przekształcania. To nie oznacza, że masz nosić na barkach ciężar świata, ale że musisz dostrzegać wartość każdej interakcji, bez względu na to, jak mało znacząca może się wydawać. Więc oto moja sugestia, przenieś to dalej. Kontynuuj bycie osobą, która nie zdając sobie z tego sprawy robi różnicę. Patrz na następne spotkania z większą uwagą, mów, gdy poczujesz, że powinieneś mówić, wyciągaj rękę, gdy będziesz mógł. I pamiętaj, wszystko to jest częścią tego, kim jesteś i to jest więcej niż wystarczające. Jeśli dotarłeś do tego momentu, chcę poznać twoją opinię. Czy zdałeś sobie sprawę z wpływu, jaki wywarłeś na czyjeś życie? A może zostałeś poruszony przez niespodziewany gest? Zostaw komentarz, dzieląc się swoim doświadczeniem. Twoja historia może zainspirować innych. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby śledzić więcej treści takich jak ta. Daj nam lajka, jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła i podziel się nią z kimś, kto potrzebuje tego usłyszeć dzisiaj. Razem możemy nadal szerzyć pozytywny wpływ, którego świat tak bardzo potrzebuje.